Jeśli planujesz przeprowadzkę do Hiszpanii, możesz płacić dużo mniej podatków. Wystarczy skorzystać z prawa Beckhama. Ale uważaj, nie każdy się do tego kwalifikuje. W tym filmie wyjaśnię Ci, jak działa ten system, kto może skorzystać i na co uważać. Zaczynamy. Co to jest prawo Beckhama? Prawo Beckhama to specjalny system podatkowy dla obcokrajowców, którzy przyjeżdżają do Hiszpanii w celach zawodowych. Największa korzyść? Stała stawka podatku dochodowego dwadzieścia cztery procent do kwoty sześćset tysięcy euro. Powyżej tej kwoty czterdzieści siedem procent podatku. Dochody kapitałowe, dywidendy, odsetki, zyski z inwestycji zagranicznych nie są opodatkowane w Hiszpanii. Nie płacisz podatku majątkowego od aktywów poza Hiszpanią. W praktyce oznacza to, że nawet jeśli mieszkasz w Hiszpanii, to podatkowo traktowany jesteś jak nierezydent. Kto może skorzystać z prawa Beckhama? Nie każdy może się zakwalifikować. Aby skorzystać z tego systemu, musisz spełnić następujące warunki. Nie być rezydentem podatkowym w Hiszpanii przez ostatnie pięć lat. Przeprowadzić się do Hiszpanii ze względu na pracę. Możesz to zrobić, jeśli masz kontrakt z hiszpańskim pracodawcą, jesteś przenoszony w ramach międzynarodowej firmy, jesteś administratorem firmy w Hiszpanii, pracujesz w startupie lub firmie technologicznej jako wysoko wykwalifikowany specjalista. Prowadzisz innowacyjną działalność gospodarczą w Hiszpanii. Pracujesz w badaniach, rozwoju i innowacjach. Uwaga! Jeśli jesteś freelancerem lub samozatrudnionym przedsiębiorcą, nie możesz skorzystać z prawa Beckhama. Jak i kiedy aplikować? Masz sześć miesięcy od momentu rejestracji w systemie ubezpieczeń społecznych w Hiszpanii na złożenie wniosku. Jak to zrobić? Składasz wniosek w agencji podatkowej, formularz sto czterdzieści dziewięć. Oczekiwanie na decyzję od dwóch tygodni do kilku miesięcy. Co z rodziną? Twój współmałżonek i dzieci do dwudziestu pięciu lat również mogą skorzystać z tego systemu, nawet jeśli nie pracują w Hiszpanii. Jak długo trwa system Beckhama? Sześć lat. Tyle możesz korzystać z tego reżimu podatkowego. Możesz zrezygnować, jeśli ci się nie opłaca, ale tylko w listopadzie lub grudniu ze skutkiem na kolejny rok. Jeśli zmienisz pracę lub zostaniesz zwolniony, nadal możesz korzystać z systemu, o ile znajdziesz nowe zatrudnienie w krótkim czasie. Podatek według prawa Beckhama jest naliczany rocznie. Oznacza to, że dwadzieścia cztery procent do sześciuset tysięcy euro i czterdzieści siedem procent powyżej tej kwoty dotyczy każdego roku przez sześć lat. Dywidendy, odsetki i zyski kapitałowe z zagranicy nie są opodatkowane w Hiszpanii przez cały okres obowiązywania systemu.
Deklaracja podatkowa, formularz sto pięćdziesiąt jeden, musi być składana co roku, zazwyczaj między kwietniem a czerwcem. Kiedy prawo Beckhama może Ci się nie opłacać? Chociaż system ten daje duże korzyści, w niektórych przypadkach nie jest najlepszym rozwiązaniem. jeden. Zarabiasz mniej niż sześćdziesiąt tysięcy euro rocznie. W takiej sytuacji normalna skala podatkowa może być bardziej korzystna. dwa. Chcesz inwestować w nieruchomości na wynajem? Nie możesz skorzystać, jeśli wymaga to rejestracji jako autonomo, przedsiębiorca. trzy. Chcesz korzystać z ulg podatkowych? W systemie Beckhama nie możesz odliczać kosztów jak zwykły rezydent. Najczęściej zadawane pytania. Czy mogę inwestować w hiszpańskie firmy, korzystając z prawa Beckhama? Tak, możesz być udziałowcem lub akcjonariuszem. Czy mogę kupić nieruchomość w Hiszpanii? Tak, ale nie możesz jej wynajmować, jeśli wymaga to działalności gospodarczej. Czy prawo Beckhama obejmuje podatki od spadków i darowizn? Nie, w tym zakresie nie ma żadnych specjalnych zasad. Czy mogę skorzystać z umów o unikaniu podwójnego opodatkowania? Nie, ponieważ osoby podlegające temu systemowi nie otrzymują certyfikatu rezydencji podatkowej. Co jeśli zostanę wykluczony z tego systemu? Będziesz musiał zapłacić zaległe podatki, odsetki i kary. Masz prawo do prawa Beckhama? Świetnie. Teraz ważne, żeby zrobić to dobrze i bezpiecznie. Nie ryzykuj błędów, które mogą cię sporo kosztować. Napisz do Nati, zrobi to jak należy, a ty będziesz cieszyć się Hiszpanią bez podatkowych niespodzianek.